Cześć! Witajcie na kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku odwiedzi nas dziadek. Trochę wyjdzie z tego nieporozumień, ale finalnie wizyta okaże się całkiem spoko. Chcecie wiedzieć, co się wydarzy? To koniecznie oglądajcie odcinek do końca. Słuchaj! Zaraz trzeba będzie się zbierać po dziewczynki. Obiad już prawie gotowy. Spodziewasz się kogoś?
Nie. Może to kurier?
Ja nic nie zamawiałam.
Ja też nie.
Dobra, otwórz, nie ma co gdybać.
Dziadek?
Ano dziadek, dziadek. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy. Co za niespodziewana wizyta.
A przejeżdżałem obok i postanowiłem wpaść.
Ale przecież dziadek mieszka w Bieszczadach. To jakie obok?
A tak mnie natchnęło, jestem. Oj dziecko, ty zawsze dużo gadałaś po próżnicy. Zaproś mnie do środka, jakiegoś obiadu daj. A nie gadasz i gadasz, a buzia cię czasem nie boli?
<laughs> Właśnie, powiedz dziadziowi, czy nie boli czasem buzia od tego gadania.
My sobie potem pogadamy. Zapraszamy, dziadku. Proszę, usiądź sobie. Czego się napijesz?
Ja prosty człowiek jestem. Latte na owsianym mleku wystarczy.
Latte? No to tak raczej powiedziałabym dość wyszukanie.
A co ty myślisz? Że my na wsi telewizora nie mamy? Ja wiem, czego mam wymagać od takich miastowych jak wy.
Wymagać? Rozumiem. To ja może zrobię kawusi z mleczkiem.
No i dogadaliśmy się. No i po co tyle gadać?
Tak, a co dziadka do nas sprowadza?
A tak se wstałem dzisiaj rano, wydoiłem muczkę i se myślę, że odwiedzę te moje dzieciaki w mieście. Pewno tęsknią za mną. Przykrzy się. To siadłem w PKS-a? Jestem.
Tak, to bardzo miłe, że nas dziadziuś odwiedził.
Proszę, kawusia gotowa.
Postaw na stole. Będę wstawał.
Rozumiem, bardzo proszę. A do kawusi ciasteczko.
Pewnie kupne. A co tam masz?
To malinowa chmurka.
Samalinowe!
Chmurka!
Ale durna nazwa. Pewnie sama to wymyśliła.
No tak się składa, że nie.
A co wy za felerną kanapę macie, że się z niej wstać nie da? Pieniędzy wam zabrakło na sprężyny czy jak?
Nie no, taka ma być. Taka mięciutka, żeby się dobrze siedziało.
Wam miastowym to każdy kit wcisnął. Oszukali was na sprężyny i tyle. To deskę jakieś pod spód dajcie, to ustrojstwo niewygodne.
Zapraszamy do stołu.
No chwal się, coś tam napiekła.
Proszę bardzo. Wiesz co? Jedź po dziewczynki, a ja dziadziowi dotrzymam towarzystwa.
Jasne, mi dwa razy nie musisz powtarzać. Dobrześ tego Mateusza wytrenowała, ale się słucha? Dobra, dawaj tę chmurkę. Popróbujemy, co potrafisz. Ale to słodkie. Normalnego placka nie masz. To takie słodkie wyziwiane. No trudno. Może chociaż kawa dobra. A co to? Bociana w domu macie?
Tak, to bocian Bolek. Mieszka z nami razem z innymi swojakami.
A, przygarnęliście na zimę bociana, bo skrzydło złamał.
Nie, nic mi nie jest, kle, kle.
Mocna ta kawa. Wydawało mi się, że bocian mówi.
Bo to prawda. Dziadziusiu, a co w tym takiego dziwnego?
Co to się u was w tym mieście dzieje? Zawsze mówiłem, że ten smog was wykończy. Bocian się nawdychał i pierwsze efekty już widać.
Mamy jeszcze kilka innych zwierzątek i one też mówią.
Doprawdy niesłychane. Jak na wsi opowiem, co te miastowe wymyślają, to mi nie uwierzy. Gdzie one śpią?
No tu z nami, w mieszkaniu.
Śpicie ze zwierzętami? To gorzej niż u nas na wsi. Niby takie postępowe, a w jednej izbie ze zwierzyną śpią. U nas to już dawno tego nie ma. Musicie wybudować stodołę.
To będzie trudne, ale pomyślimy.
A dziadek ma dla was prezencik. A gdzie to się schowało? Jest! Proszę.
Dziękujemy! Staramy się ograniczać dziewczynkom słodycze.
Cukier krzepi, hehe. Mózg pracuje na cukier, a te dzieci takie chude. Trochę cukru im nie zaszkodzi. Siadnę se trochę, bo takie stanie to mnie męczy.
Dziewczynki, przynieście z pokoju prezenty, które zrobiłyście dla dziadzia z okazji jego święta.
A czym wy te dzieci karmicie, że takie chude? Upiekłabyś porządnego placka. A nie, te jakieś tam chmurki. Widziała ty kiedy, żeby ktoś się chmurą najadł? Czego ty ludzie teraz nie wymyślą? Dobra. A tak z innej beczki, to postanowiłem trochę u was zostać.
Tak?
Tak. A teraz takie pytanie, gdzie śpię?
No wiesz, u nas za dużego wyboru to nie ma. W sumie to mamy tylko jedno łóżko. No i te w pokoju dziewczynek, ale one są dla dziadka za malutkie.
I dobra, może być to łóżko.
Ale przecież sam dziadek mówił, że felerne, że niewygodne.
Ja pamiętam, co mówiłem. Nie trzeba im przypominać. Jakoś się przemęczę dla was, dzieci.
Tak.
No a wy? Gdzie będziecie spali?
No za dużego wyboru to nie mamy.
Wy młodzi jesteście. Na podłodze będzie wam wygodnie.
No widzisz, ja akurat nie mam problemy z kręgosłupem i tak nie bardzo mogę spać na twardym.
Oj, wy młodzi. Teraz tacy słabi jesteście. Jakoś się przez miesiąc przemęczysz.
Ile?
A co wy myślicie? Że ja mam siłę jeździć tam i nazad, tam i nazad?
Przecież my możemy odwieźć. Nie ma problemu.
Dokładnie, to będzie dla nas sama przyjemność.
Odwieźć? O nie! Teraz to paliwo takie drogie. Szkoda! Mieciu będzie PKS-em. Za miesiąc nad morza wracał, to mnie zabierze. Ja już wszystko ustaliłem.
Szkoda, że nam dziadziuś nic wcześniej nie powiedział. To jakoś byśmy się przygotowali. Placków bym popiekła.
A po co? Chciałem wam zrobić niespodziankę. A placki? To możesz piec teraz. Ja popatrzę, doradzę. U mnie na wsi jest taka jedna jaczka, ale ona to placki piecze. Gospodyni z niej pełną gębą. Czasem zachodzę do niej popatrzeć, co robi. <laughs>
Dobrze, dobrze, dziadziu nam oszczędzi szczegółów.
To co? Cieszą się z niespodzianki?
Oj, bardzo!
Wymarzona niespodzianka.
Kłamać to wy dzieci nie umiecie. Prank!
Co?
Co?
No takie młode, a takie nienowoczesne. Prank to taki żart.
Ale co jest żartem?
A wszystko. A co myślicie? Że dziadek ciemny? Że nie wie, co się na świecie dzieje? Nam teraz internet światłowodowy do wioski podłączyli. To oglądamy. I tak nam się te pranki spodobały, że myślę sobie, jadę do dzieci też ich poprankować.
<laughs> To świetny żart, dziadku. Prawdziwy prankster z ciebie.
Prawda? Wy się nie bójcie. Ja u was spał nie będę. Mieciu, zaraz wraca tym PKS-em. To mnie do domu zabierze. Przyjechałem się spotkać z dziewczynkami. A poza tym łóżko macie niewygodne. Śpicie ze zwierzętami w jednej izbie. To nie dla mnie warunki. Zamiast normalnego jedzenia jakieś wydziwiane chmurki. Ja tam do Jadzi zajrzę, to mi placków na piecze i gitara.
Otwórz, bo zajęty jestem.
Już otwieram!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dziadku, co cię do nas sprowadza? Znowu Mieciu jechał PKS-em nad morze?
Kto? Co? Mieciu? Nie! Kto to jest Mieciu?
No ten kierowca PKS-a, co ostatnio dziadzia do nas przywiózł po drodze, jak jechał nad morze.
Dziecko, coś ci się pomyliło. Pierwsze słyszę.
A, nieważne. A co dziadka do nas sprowadza?
A, bo tak se siedzę i se myślę, że może przyjadę, bo tak mi te chmurki smakowały ostatnio te malinowe, żeby może jakiegoś kawałka jeszcze zjadł. I tak se jeszcze pomyślałem, że może jak już przyjadę, to zrobimy sobie jakiś challenge.
No, akuratnie ciasta żadnego dzisiaj nie ma. Ale zaraz może coś wymyślimy innego. Ale challenge? A to dziadziu zna takie słowa?
A zna, zna! Tutaj ma siatkę, nagród, zaraz coś wymyślimy.
No to super, to zapraszam do środka.
O! I mąż jest, to dobrze, to do challenge'u będzie nas więcej. Właśnie sobie przypomniałem, że mam coś do załatwienia i muszę wyjść.
Jak to wyjść?
No tak, tak, no właśnie teraz muszę pilnie wyjść. No to cześć, do widzenia. A dobra, niech idzie. Sami sobie poradzimy. Tak z niego to żaden pożytek.
A few minutes later.
Moje drogie dzieci, tu mamy stół, a tu smakołyki, cukierki, batoniki i napoje. Zabawa polega na tym, żeby tą pastą, co dziadek oszczędza już tak długo, zębów nie myje, bo challenge będzie nagrywał, przycisnąć, gdzie poleci, tam się wybiera nagrodę. Hej! To co? Zaczynamy?
Tak!
Dziewczynki! Jaki kolor pasty wybieracie? Jest zielona i niebieska.
Awesome!
Zieloną Nela. Lila ma niebieską, a mama jaką pastę wybiera?
Niebieską.
Niebieską, proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Zapraszam, kto pierwszy zaczyna? Pierwsza Lila.
Pierwsza lila.
To zapraszamy Lilę. No to pasta pierwsza i zaczynamy Lila. 3, 4, mocno! Cia!
Gdzie spadło? Tu jest spadło. Proszę bardzo.
Wybieraj.
Lila wybiera tutaj z tego przedziału. Co wybiera Lila? Czupa czupsy, lentynki, misie.
Lentynki, to teraz Nela strzela.
Dobra, to zamykamy Lili. Uwaga, teraz droga zaczyna Nela. Nela, daj sobie na środku tak, żeby ci daleko poleciało i z całej siły. 3, 4, ciach!
No to Nela wybiera napój.
Uuu. Nela wybiera na.
Super.
No.
Lubisz napoje, a teraz mama.
A teraz próbuje mama, zobaczymy, jak mamie daleko poleci. Mama, mama, mama. No, uwaga. O! Mamo, a to co? Co to jest? To jest dyskwalifikacja. Tak się nie bawimy. Kto to będzie sprzątał? Ja potem będę słyszał od twojego męża, że co? Że pasta na ścianie, że brudno? Tak się nie bawimy. Ostatni raz i będzie koniec gry. No, to teraz runda numer 2. Mama uważa, żeby znowu nie było z okna wycierania. No, Nela, twoja kolej. Zaczynaj. Cia! Super! Wybieraj. Co wybierasz? Babeczki, Oreo czy czupa chupsy? To zabieraj. To jest twoje, super. To teraz wołamy Lilę. Lila! No to Lila, uwaga, czas start! Wow! A to Lili doleciało prawie do końca. Ma do wyboru żelki, żelki albo batoniki. Co Lila się wybierasz? To ci są na końcu. To musisz tutaj trafić, trafiłaś tutaj. Kto wybierasz tutaj stąd? To zabieraj, to jest twoje. Brawo! Brawo! No, to teraz mama. Zobaczymy, na co ma ochotę. Pewnie na te chipsy na końcu, ja wiem.
No to zaczynamy. Gotowi? Do startu? No to mama bierze batonika.
Awesome!
Milky Way'a.
No, mamo, wreszcie jakiś sensowny strzał. Pomyśli, to i zrobi.
Dziadziuś, nie dogaduj. A może ty byś spróbował, co?
No chętnie, chętnie, a cię zawstydzę zaraz zobaczysz. A, przesuń się, już idę.
No to dziadziuś, startuj.
No to teraz młoda, ucz się, popatrz. Jak tu dziadek przymierzy, jak tu przyceluje, te chipsy na końcu. Uwaga! O!
Dziadziu, ty wcale nie jesteś lepszy ode mnie. Popatrz, co zrobiłeś. Kto to teraz będzie malował?
Co? Że co? Daleka? Nie! Wszystko jest dobrze, tam wygrałem chrupki. No to teraz Nela zmieniamy pastę na zieloną, tylko nie tak jak dziadek, pamiętaj, ani tak jak mama. Nie w ścianę, nie, nie, nie.
No dobra,
Dobra, no to strzelaj.
3, 4.
4. No to Nela, co wybierasz? Ustrzeliłaś Oreo albo Chupa Chupsy i swoją siostrę. To co wybierasz? Siostrę? Oreo. No to dla ciebie Oreo. No, to teraz Lila, mocno z całej siły. Sio! No i gdzie poleciało? Tu jest! No i jest! Lila, chodź! Wybieraj sobie. Co to tutaj z tej ostatniej półki dla ciebie?
Awesome!
Co ty chcesz? Chipsy! Dobra, brawo! Mamo! Okno było! Ściana była! Co teraz celujesz?
Najchętniej to bym próbowała wcelować w dziadzia, ale dziadziuś jakoś nie chce dobrze ustawić.
Oj, te młode niedoczekanie twoje, niedoczekanie!
A może dziadku challenge? Tym razem wyzwanie dla ciebie. Stajesz na końcu stołu i jeżeli trafię w ciebie, to wszystkie słodycze są moje.
A jak nie trafisz, to co?
A jak nie trafię, to wszystkie słodycze wygrywasz ty.
Dobra, wchodzę w to!
No to runda decydująca. Szykuj się, dziaduś.
Dajesz, młoda, dajesz! No! Ja dziadek się będzie ruszał!
Nie ruszaj się. Nie.
Nie było umowy, że się dziadek nie rusza. A, sama się trafiła, sama się trafiła, dziadek wygrał! Dziadek wygrał wszystkie słodycze! Dziadek wygrał wszystkie słodycze! Ja jestem czyściutki! Mama nie ma cela! Wszystkie słodycze są moje!
No cóż, challenge to challenge. Tym razem wygrał z nami dziadek, ale na pewno się jeszcze odwdzięczymy i wymyślimy coś, z czym sobie nie da rady i go pokonamy. To już wszystko na dzisiaj. Żegnamy się z wami. Pamiętajcie, żeby zostawiać dla nas łapki w górę i oczywiście dużo łapek.
Dużo łapek, dużo łapek!
I oczywiście subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić kolejnych zwariowanych odcinków z dziadkiem.
Dziękuję! Dziadek na pewno będzie was jeszcze odwiedzał! Będzie was odwiedzał, bo tu fajnie jest.
Pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy na kolejny odcinek. Nowe odcinki zawsze w środy i w soboty. Pa, pa!
Pa, pa, pa!